Cześć, e, witamy w kolejnym odcinku rozmów o e-marketingu, e, cyklu wywiadów poświęconym właśnie marketingowi w e-commerce i nie tylko. Dziś będziemy mówić o skalowaniu biznesu online. Do rozmowy zaprosiliśmy Damiana Staniaka, specjalistę do spraw e, marketingu e, w IDEA Commerce. Powiedz mi, kiedy warto zacząć myśleć o skalowaniu biznesu?
Osobiście uważam, że myślenie o skalowalności powinno być powzięte już na samym etapie po prostu wchodzenia w biznes jakikolwiek. Nie?
Mhm.
Tak na dobrą sprawę musimy się odnieść do pewnych metryk, tak? Czy na przykład tysiąc klientów jest dużo i już pozwoli mi skalować biznes dalej, czy pięćset klientów to jest wystarczająca ilość? Na to pytanie bardzo trudno mi odpowiedzieć, gdyż każda branża troszeczkę innymi prawami się rządzi. Musimy zwrócić uwagę na to, że skalowanie powinno się odbywać w każdym aspekcie prowadzenia działalności online. Może być to zarówno skalowalne, skalowalność możemy ująć pod w sumie definicję typowo rozwoju firmy, czyli dzisiaj jesteśmy tu, potem jesteśmy tam i jak chcemy to osiągnąć. I ten sam proces jest też, można powiedzieć, skalowaniem, ale skalowaniem też będą technologie, których używamy na co dzień i przewidywać następstwa zużywania takowych.
Jakie są e, najczęstsze błędy popełniane w zakresie właśnie skalowania biznesu?
Hmm. Będzie ich trochę. <laughs>
<laughs> Okej, dajesz.